Cześć, witamy wszystkich miłośników wędkarstwa, zarazem sympatyków kanału FishinWay Channel.
Mnie sympatyków również, jak zawsze.
Dokładnie. Słuchajcie, jak widzicie, jesteśmy znowu nad wodą. Tym razem znowu chcieliśmy dla Was zrobić taki vlog, bo sami widzicie, co się dzieje na wędkarskim rynku tutaj. Nowe zmiany i też my chcieliśmy się do tych zmian odnieść.
Bo chodzi nam o jedną rzecz. Czy konkurencja, która powstaje w tej chwili na rynku wędkarskim, że tak nazwę go w cudzysłowie, pomiędzy wodami polskimi, stowarzyszeniami wędkarskimi, łowiskami komercyjnymi a PZW, przyniesie dla nas spodziewane rezultaty, które byśmy chcieli.
No,
Czy da to w łowiskach i wód polskich, i PZW większą ilość ryb? Jeżeli w Polsce, jak podaje Polski Związek Wędkarski, jest 2200 obwodów rybackich, z tego Polski Związek Wędkarski ma 1138, jeżeli dobrze pamiętam, obwodów rybackich. Natomiast Wody Polskie udostępniły w tej chwili 27 obwodów rybackich w trzech regionalnych zarządach gospodarki wodnej. W Białymstoku, w Bydgoszczy, w Krakowie i w Poznaniu. Czyli w sumie na 11 regionalnych zarządów gospodarki wodnej tylko w czterech można na razie wykupić i wędkować na obwodach rybackich.
dokładnie. W tej sytuacji obecnej, tak jak Jurek tutaj przedstawił, my tutaj na południu nie mamy nic. Musimy łowić na wodach albo stowarzyszenia lub na wodach PZW, tak? Na razie, słuchajcie, lub komercyjnych.
No lub komercyjnych.
No sami widzicie, że powstał nowy Departament Rybactwa, który będzie zrzeszał polskie wody. I te polskie wody, słuchajcie, chcą zrobić jak najwięcej tych obwodów rybackich, tak? Chcą przejmować te wody. Nie wiemy, na ile to jest realne w tej chwili, ile tych dzierżaw jeszcze PZW ma, na jaki okres czasu.
No wiemy, no podają, ile ilościowo nie, wiemy na razie ile mają tych obwodów.
No. Tak, ale jakie jeszcze tam długo zostały te...
Bo wiadomo, że umowy się kończą, nowe trzeba zawierać. Czy będą one na atrakcyjnej cenie i Polski Związek będzie w stanie płacić za to, bo to też jest ważne pytanie, bo wszyscy jak wiemy, jeżeli opłata za dzierżawę wody wzrośnie, wiadomo, że wzrosną i nasze opłaty, bo to jest naczynie powiązane.
No dokładnie, no słuchajcie, tak to wygląda. No słuchajcie, ja jestem za tym, bo to <laughs> ja to pamiętam, Jurek to pamięta, ci starsi wędkarze pamiętają. Była opłata krajowa, jeździło się po całej Polsce i się łowiło wszędzie, tak? Jak było, tak było. Wtedy nie mówię już, z rybami już, słuchajcie, no to jest wieloletni proces. Tutaj już nie będę mówił czynnik, nie będziemy, dokładnie, tak, nie będziemy się na ten temat powtarzali, ale myślę, że to jest dobra zmiana w takim kierunku, słuchajcie, no sami...
Nie będziemy się powtarzali, w jednym z filmów poprzednich żeśmy mówili na ten temat. Słuchajcie, każda konkurencja wymusza Coś lepszego, a nigdy nie gorszego. Dlatego myślimy, że z czasem, bo trzeba jedną rzecz sobie powiedzieć otwarcie, to nie będzie za rok, za dwa.
Ja myślę, że to trzeba kilkanaście lat, słuchajcie.
Ja nie wiem jak ile, ale tak oceniam przez siebie, to jest od 5 do 10 lat, jeżeli odczujemy my jako wędkarze te zmiany.
To...
Bo nawet jeżeli Wody Polskie odzyskają jakieś łowiska od dzierżawców, obojętnie jakich, to one je muszą zarybić. Ta ryba musi najpierw być w tych łowiskach, żeby przyciągnęła nas jako wędkarzy. Sama opłata nas nie przyciągnie.
No dokładnie, słuchajcie, dla mnie najważniejsze w tym wszystkim jest to, żeby mieć tą opłatę, słuchajcie, całoroczną na całą Polskę, tak? Wiadomo, przemieszczacie się, mamy rodziny, wy też macie rodziny, jedni mają tam, drudzy tam. Kiedyś się jeździło, w tej chwili jak się jedzie gdzieś, nie przyjeżdżacie tam do rodziny, macie ten czas, chcielibyście iść tam gdzieś połowić sobie, musicie zrobić opłatę jednodniową, czy dwudniową, czy tam nie wiem, ile chcecie łowić, tak? Wiadomo, z rybami nie jest bogato, bo ja też jeżdżę i jeżdżę w Opolskie tam nad jeziora i to, <laughs> słuchajcie, wykupuję zezwolenie i też tam nic nie łowię, tak samo jak i u nas, tak samo i tam jest, nie? To się musi coś w tym kierunku zmienić, ale to by było fajne.
Słuchajcie, bardzo wielu z nas przecież mieszka w takim miejscu, gdzie szanują ze sobą kilka okręgów, nie?
Dokładnie.
Lub jest taka sytuacja jak u nas na Śląsku, że jest jedno województwo i trzy okręgi, co jest dla mnie po prostu nienormalną sytuacją. Nigdy nikt mnie nie przekona i nie jestem w stanie tego zrozumieć, dlaczego u nas jest dalej 42 okręgi, a nie 16 przynajmniej. Jaka oszczędność pieniędzy by była i ile wzrosłaby konkurencyjność, bo te pieniądze można byłoby przeznaczyć zamiast na pensję, bo to nie ukrywajmy. Pracownicy biura muszą dostawać pensję, bo my jakbyśmy pracowali, też byśmy chcieli dostawać pensję.
No tak to jest.
Prezesi dostają, za każde posiedzenie jest dieta. Te pieniądze można by było przeznaczyć na zarybianie. My z kół aż tak często nie jeździmy do tych okręgów, żeby te sprawy załatwiać. Dzisiaj już poszła tak technika do przodu, że droga elektroniczna naprawdę można by było dużo załatwić poprzez jakieś aplikacje czy inne sprawy. To jest to po prostu do przemyślenia, ale to dałoby nam duże szanse. I liczymy cały czas na to, że tylko konkurencja wymusi to, że może być lepiej.
Dokładnie. Na ten rok w tamtych rejonach, gdzie Jurek mówił, na północy, my na południu nie, ale tam jest opłata 250 na ten rok, tak? Na tych wodach można już tam łowić. No, w tych.
Z tego 200 zł to musicie wiedzieć, że jest opłata dla wędkarzy z brzegu, natomiast 50 zł jest opłata, jeżeli wędkuje z łodzi.
No, 250 zł i można łowić, tak?
Tak.
No słuchajcie, oni mówią, że to jest na ten rok, tak? Że to nie łudźmy się, <laughs> że to będzie cały czas, bo no wiadomo, wszystko idzie do góry, no to w następnym roku nie wiadomo jak będzie. No zobaczymy, czy to przyniesie jakiś rezultat, jakiś skutek, no. Tak, Jurek, słuchajcie, Jurek tam sobie powypisywał, jeszcze trochę się musimy posiłkować. Co tam jeszcze ciekawego, Jurek, mamy?
Słuchajcie, Zacznę od regulaminu amatorskiego połowu ryb, jaki wprowadził Wody Polskie. Ten regulamin liczy tylko 28 punktów. Porównajmy to sobie teraz z naszym regulaminem i do tego dochodzą coroczne zasady wędkowania w każdym okręgu. Uważam to na duży plus i w tym kierunku powinniśmy pójść, jeżeli, również w PZW. My nie możemy mieć takiej sytuacji, że przemieszczając się z wody na wodę w danym okręgu, a nie daj Bóg jeszcze pojedziemy do innego okręgu, to są całkiem inne zasady, inne wymiary ochronne, dolne, górne, ilość ryb, które można na dobę złowić. To po prostu musi być ujednolicone. Ten brak przepisów różnorodnych powoduje bardzo często, że ludzie dostają mandaty i wykroczenia popełniają, których nie powinni robić.
No dokładnie.
To tylko na tej zasadzie. Jest tylko 28 punktów. Za chwilę zobaczycie ten regulamin amatorskiego połowu ryb, który zamieszczę. On będzie szedł szybko. Kto będzie chciał się z nim dokładnie zapoznać, to na dole zobaczycie link i po stop klatce będzie mógł sobie poczytać to, co zechce. A ja postaram się go tak przytoczyć w tych najważniejszych punktach, jakie są. Wody Polskie w jednym z punktów regulaminu amatorskiego połowu ryb wprowadzają zasadę, że łowienie ryb łososiowych odbywa się od świtu tylko do zmierzchu. I myślimy, że jest to dobry kierunek, w którym powinniśmy wszyscy pójść.
No dokładnie, to jest na pewno, słuchajcie, na zachodzie już to dawno jest, to nie ma się co ukrywać, w Niemczech, w Czechach już nie wolno w porze tam od godziny 22 tam do godziny 4 rano nie wolno łowić. W ogóle na wszystkich tam zbiornikach i koniec, nie ma dyskusji, że wtedy wiadomo, nie ma tego kłusownictwa. Jak przychodzi tam straż, a tam często przychodzi straż, jak sami wiecie, nieraz żeście już oglądali stamtąd różne relacje, co tam chłopaki łowią od nas tutaj ze Śląska tam łowią. Nie ma się co czarować. To tam kary są takie, że nie ma, zmiłuj się, a zabierają kartę do widzenia. Nie łowisz już więcej.
Wprowadzają następną zasadę, że wędkować z jednostek pływających można od 1 maja do 10 grudnia. Natomiast w porze nocnej od 1 czerwca do 15 września. Jest to następna zasada, która jest wprowadzona.
No to też.
Jeżeli chodzi o limity połowowe, i tu mówimy o rybach, które oni uznali, no, nazwijmy je w cudzysłowie najpopularniejsze, najszlachetniejsze, no, w ten sposób. Szczupak i sandacz 2 sztuki, węgorz, sum, karp 2 sztuki, okoń 5 sztuk, pstrąg potokowy 1 sztuka, Jaś, kleń 5 sztuk łącznie i lin 3 sztuki. To są limity dobowe, jakie można łowić na wodach nazwanych przez Wody Polskie nasze łowiska. Jeżeli chodzi o zabieranie ryb pozostałych, niewymienionych przeze mnie wcześniej, to można ich zabrać do 5 kg.
No to jak w PZW jest, 5 kg nielimitowane ryby, w tej chwili też tak było i nadal obowiązuje, tak?
Jeżeli chodzi o zasadę złów i wypuść, bo oni też taką zasadę dopuszczają, ale to jest tylko w sytuacjach, gdzie danego rybostanu oni stwierdzą, że jest za mało w danym obwodzie rybackim. I wtedy będą wprowadzali taką zasadę okresową lub na dłuższy okres.
No to jest fajne, bo słuchajcie, przyjeżdżamy na rzekę, na której wiemy, że tych pstrągów jest mało, czy tych innych ryb, tak? Jest ich mało, no to bo wiadomo, był taki okres, że tak jak mówiłem już, było mało wody, ryba nie weszła na tarło i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No to wtedy, jeżeli mają takie informacje, to wtedy zamykają taką wodę przykładowo, albo złów i wypuść, nie? Nie wolno zabierać wtedy.
Jest decyzja i to się robi. Następnym tematem, który oni poruszają dosyć istotnym, jest ilość zanęty wykorzystywana przez wędkarzy. Oni przewidują, że na niektórych łowiskach wprowadzą po prostu okresowo ilość zanęty, którą można wprowadzić do łowiska, lub ograniczą całkowicie wprowadzanie jakiejkolwiek zanęty do łowiska w zależności od stanu tej wody. Podejrzewam to, jeżeli to będą jakieś przyduchy i sinica, jak będzie panowała.
No dokładnie, słuchajcie, te lata,
Bo konkretnie nie precyzują, w jakich sytuacjach to będzie.
no te lata ostatnie jakie są, to widzicie, że temperatura, kurczę, latem czasami powyżej 30 stopni i wtedy jest natychmiastowy zakwit wody na tych małych zbiornikach, płytkich zbiornikach, wtedy się robi mazia, wtedy się robi przyducha, tak?
Wprowadzili zasadę, że ryby łososiowate przeznaczone do zabrania muszą być uśmiercone zaraz po złowieniu.
Nie, no to jest normalne, mądre, to powinno być zawsze.
Nie ma przechowywania tych ryb.
Rybę łososiowatą przecież przemieszczamy się na rzece, tak, chcesz zabrać tą rybę, masz prawo, no to jest wymiarowa, tak, możesz ją sobie zabrać, wtedy trzeba ją uśmiercić, nie wolno tej ryby przenosić, no to jest logiczne, no.
Ryby łososiowate, które zostanie złowiona na inną przynętę niż sztuczną, musi zostać wypuszczona.
No,
Wody Polskie nie dopuszczają zabierania ryb złowionych na inne przynęty niż na sztuczne.
dokładnie, pstrągi, lipienie, powiedzmy tam, nie, trocie i tak dalej, i tak dalej. Te ryby, które tutaj w naszych rzekach, no tutaj na południu u nas jest ich mało, ale tam na północy jest ich więcej, tak?
Jeżeli chodzi o rejestry, również wprowadzony jest obowiązek, że do 31 stycznia pocztą tradycyjną, oni to zaznaczają, musi być odesłany rejestr do danego RZGW, którego wydał.
Jeżeli chodzi natomiast o otrzymywanie dokumentów, czyli zezwoleń i rejestrów, oni założyli, że w ciągu 3 dni od dnia dostarczenia do Regionalnego Zarządu Gospodarki Wodnej dokumentu przelewu pieniędzy, oni w ciągu 3 dni roboczych wystawią powyższe dokumenty i będą do odebrania. Rejestr wypełniamy, jeżeli chodzi o ryby limitowane, które wcześniej wymieniłem, muszą być wpisane od razu, przy czym jest jedna różnica między PZW a Wodami Polskimi. Oni oczekują tylko wymiaru. Jaki ryba ma wymiar? I jest jedna następna rzecz, że rejestr musi być wypełniony przed zarzuceniem ponownej wędki.
No tutaj trochę jeszcze tutaj dołożę, że słuchajcie, no ta widać papierowa robota jeszcze nas czeka, tak, że to nie będzie z dnia na dzień, że to się, no wszyscy mówią, żeby było tego jak najmniej, albo w ogóle żeby nie było, tak, ale jakaś kontrola musi być, tak, żeby wiedzieli, jakie te ryby są odławiane, oby jak w najmniejszym stopniu, wiadomo, te ryby szlachetne, te większe ryby, które są limitowane, żeby wpisywać, żeby wiedzieli, ile się ich odłowiło, kto zabrał, tak, żeby wiedzieli, czym później można zarobić, no zarybić, no to jest chyba logiczne, no to samo się ciśnie na usta.
No niestety inaczej analizy się nie przeprowadzi.
Inaczej tego nie... No dokładnie, no nie będziemy wiedzieć, ale to też musi być rzetelne, nie? Żeby to nie było tak, no bo słuchajcie, przede wszystkim nie będzie, no tutaj już musi być masowa kontrola, no między nami, wędkarzami, no i więcej tych strażników przede wszystkim, to musi być ujęte, no bo słuchajcie, <laughs> no, idziemy, sami wiecie, my w tygodniu chodzimy, bo mamy czas, tak, ja idę sobie, jedę tam, gdzieś wyjeżdżam na łowisko i tam łowię przez 3-4 razy w tygodniu, <laughs> a i tam nikogo nie ma, nie? Nikogo ze strażników nie ma, no to jest porażka, no wtedy to ludzie będą robili to, co będą chcieli, tak? Jeżeli ktoś jest nieuczciwy, no widzi, że nikogo nie ma, zabiera ryby i tyle, no.
Wzór rejestru zamieścimy za chwilkę i zobaczycie, jak wygląda na Wodach Polskich. Będziemy mogli sobie porównać do rejestrów, które mamy w okręgach, które wypełnia się różnie w zależności jakie zasady wprowadził okręg. Wody Polskie dopuszczają również opłaty ulgowe, ale one są tylko dla jednej grupy. Dla młodzieży szkolnej do lat 18 i musisz mieć przy sobie dokument tożsamości potwierdzający twój wiek. No, mówi się coraz głośniej w naszym kraju o powstaniu specjalnej instytucji, która będzie kontrolowała i będzie miała do tego dosyć szerokie uprawnienia. To musi po prostu powstać i to musi być instytucja niezależna od Wód Polskich i od Polskiego Związku Wędkarskiego. Instytucja, na którą nikt nie będzie mógł naciskać i mówić, co ma robić, kiedy robić lub co zamieść pod dywan.
Słuchajcie, tematów jest dużo, no to mówię, no nie będziemy tu wszystkiego, te najważniejsze, które nam się wydają, Są bardzo ważne z naszego punktu widzenia, ale nie tylko z naszego. Przykładowo myślę, że większość wędkarzy też się odniesie do tego. Także powoli będziemy już kończyć ten vlog, bo naprawdę, słuchajcie, wiatr się zrobił, robi się zimno. <laughs> Nie łowimy, tylko rozmawiamy, ale takie tematy trzeba poruszyć. Nie, Jurek?
To są tematy istotne dla nas, wszystkich wędkarzy.
Dokładnie. Oby ten nowy system
Obyśmy mieli na ten temat swoje zdanie, nasze oczekiwania, ja bym troszeczkę mówił, że muszą przygasnąć, bo to, co w mediach społecznościowych, jak się wszyscy cieszą wszystkim, wiemy, że jak coś jest piękne, to nie zawsze jest nie do końca prawdziwe.
i nie jest to tak różowo. Dokładnie.
Nie ma takiej opcji, że ktokolwiek przejmie obwody rybackie i naraz tam będzie tyle ryby.
No słuchajcie, no tak to jest. Ja myślę, że to trzeba czasu, oby to poszło na lepsze i każdy z nas liczy na to. Mam nadzieję, że tak się stanie. A powiedzmy, jak dożyjemy jeszcze te ileś tam lat, tak? To jeżeli będziemy jeszcze na YouTube, to będziemy się mogli spotykać przed kamerą i wtedy zanalizujemy to, czy to coś dało, czy nie. Albo będzie lepiej, albo będzie gorzej.
Może za rok już będziemy mądrzejsi, będziemy wiedzieli więcej.
<laughs> Dokładnie.
Jak to się bardziej rozpowszechni, jak więcej regionalnych zarządów gospodarki wodnej wejdzie w ten proces udostępniania tych obwodów rybackich, będziemy wiedzieli, jak to wszystko wygląda i na czym faktycznie stoimy. Bo na razie dzisiaj to są nasze marzenia.
Tak.
W moim odczuciu dużo z tego, co padło, to jest to, co generalnie krytykuje większość wędkarzy. Czyli to było takie uderzenie do nas, pomachanie słoneczkiem, wpuszczenie takiej krótkiej nadziei, że gąska wchodzi do naszego ogródka i się z nią witamy, ale czy się przywitamy, to życie pokaże.
Dobra, to się okaże na pewno za rok, czy tam za dwa zrobimy po takie pierwsze podsumowanie tych nowych zmian, jakie oczekujemy i zobaczymy, czy to przyniesie. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, to dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał i do następnego razu.
Do zobaczenia nad wodą.
Jak zwykle, cześć Wam.
Cześć.